Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuch. I zaraz co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hop sasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma.
Siemaneczko. Dzisiaj zajmiemy się znowu bawareczką. Patrzcie, co żem kupił. Postanowiłem kupić te nadkola takie. O, plastikowe. Takie trochę cienkie to jest, ale mam nadzieję, że będzie pasować. Zaraz sobie przymierzymy. Kupiłem foliak taki na pomidory, sześć na trzy. I musimy sobie tutaj go rozstawić. Będzie podmalowanie. Wsadzi się ten webasto, nagrzejemy sobie pod foliaczkiem i będzie można pomalować, nawet w mrozy. <laughs> Pod takim foliakiem, tylko że to będzie parowało, nie? I będzie się skraplać. Ale foliak jest taki, wiecie, zaokrąglony, więc będzie się skraplać i będzie ściekać bokami. Więc nie powinno nam to kolidować w malowaniu. Zobaczymy. sześć na trzy. Troszkę, te trzy metry troszkę takie małe będzie, ale damy radę. Dobra, bierzemy się za robotę. Przyłóżmy sobie jedno nadkole. One są wszystkie takie same, czy jest tył przód? Nie, no wszystkie takie same, kurwa, są. No dobra, pokaż po. Ej, luksus jest! Trochę tutaj, nie wiem, czy się tak nadda. A, tu pogięte, człowieku. <laughs> Tu trzeba będzie też szpachelką wy-, wyprostować. Widzę. Tu jest ładnie, tu kiepsko jakoś tak się. Przy tym rożku. Ej, ładnie będzie. Tylko czy to tak będzie trzymać? Jak to... Co ty, człowieku? To, to... O kant dupy. To trzeba będzie pozaginać, żeby to wyprostować jakoś w miarę. Ale pi razy drzwi będzie ładnie, naprawdę, o. Nie? Takie nadkole. Tylko tu trzeba będzie troszkę pokombinować, bo tu są takie wypusty do przykręcenia i one przeszkadzają nam. Chyba że to wyżej dać. Wyżej. A, kurwa, tutaj nie sięgnie. Bo to tak by musiało być jakoś. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Może jak się dokręci, to to się dociągnie. Dobra, będziemy kombinować. Najpierw trzeba rozstawić foliak, póki jest ciepło, bo za parę dni wiatr ma wiać. Miałem tą gumę przykleić, ale rzeczywiście ona może się odkleić po jakimś czasie i odpadnie, albo będą wisieć takie gumy. Samochód musimy przestawić tuti, żeby to bardziej tam upchać bliżej tui, żeby tak tutaj nie było na świnta na, na widoku.
Także muszę najpierw samochodem wjechać i potem na samochodzie tą konstrukcję robić, bo ciężko będzie wjechać w taki wąski tunel. Także stajemy tutaj samochodem i konstrukcję będzie można montować. Andrzeju mój. Dobra, zaraz przestawimy brykę. Idę przyciągnąć cieplarkę. <laughs> Nie, jak to się nazywa? Pomidorarnia? Szklarnia, kurwa? Nieważne, idziemy po foliak. O, foliak się mówi. Idą święta, idą święta, niech się Stasiek opamięta. Wesołych świąt. sześć na trzy na dwa. No i sobie rozstawimy. Dobra, teraz samochód sobie przestawię. Ciekawe, czy zapali. Perełeczka. Mroźno było. Kurwa, nie ma akumulatora tu? Ej, gdzie jest akumulator? Przyniosłem akumulator, a to jest ten akumulator, co był parę razy wyzerowany i nie trzyma amperów, a jest prawie nowy i jest popsuty. Podłączę to, pewnie sobie da radę, żeby odpalić, ale jak macie pomysły, jak można spróbować naprawić ten akumulator, to piszcie w komentarzach, majster spróbuje, może się da naprawić. Szkoda go, bo pamiętam, że był w miarę nowy, nie no, z rok czasu ma. Ale wyzerowałem go niechcący, że nie odłączyłem klemy od samochodu tego i wyzerował akumulator do zera, przez ileś czasu było rozładowane i dupa. I teraz w ogóle nie trzyma tego amperów, żeby zakręcić rozrusznikiem. Także jak macie pomysły, jak zreanimować taki akumulator, piszcie, może się jako da. Myślałem zwarcie zrobić, plus minusem, żeby, <laughs> żeby takiego szoku dostał. Może by co dało, by się odsiarczył albo co. Dobra, idę, odpalam. Daj mi to, kurwa. Ja cię nie odpalę. O Jezus, o Jezus, o Jezus. Tudi i tuti. <laughs> O! Co się stało? A czemu ty kurwa zapalić nie chcesz? Jaćka. Zero kurwa benzyny. Już prawie odpaliła to. Tu jest troszkę benzyny, widzę. Wlej to. <laughs> Zawsze to co da. Kurde, nie mam tutaj karnistra? Nie mam.
Luks! Jakiś pasek piszczy. Dobra, musimy przestawić maszynę. Co tam jest? Co ja rozjechałem? Ej, coś się walało pod samochodem. <laughs> A nie ma. No ta. Jedź, Andrzej! Maszynerią. Chyba zapali teraz? Nie. <laughs> Nie naładował się akumulator. Dobra, zostawiamy tak bawareczkę i stawiamy konstrukcję. No tak. Tutaj to pewnie jest folia, tu są jakieś rureczki, czyli pewnie to by trzeba było. Najpierw. Potem się wyjedzie bawarką, będziemy na pomidory sadzić. <laughs> O, człowiek! Dwa, trzy. Już nie pamiętam, jak wtedy tamtą konstrukcję robiłem. Tu trzy, trzy. To jest chyba ta rurka taka, co idzie przez całą długość u dołu, potem w połowie i na górze. Pewnie tak. No to, to proste jest. Pa, już żem złożył. Jeszcze jedynki poszukaj. Nieźle, musisz numerami. Trójka z trójką chyba musi być. Dobra, otwórz inne pudełeczko. Dobra, majster teraz to otworzy. Może tu będzie co prostszego. O, tutaj jest instrukcja.
trzy, dwa, trzy, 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 trzy. Bo tu są dwójki wsadzone. Tu jest dwójka, tu jest dwójka, tam jest dwójka. A reszta trójki. Niby same rureczki, ale... No, tu pięć je. Daj tą instrukcję, człowieku. Śrubki są. Tu mamy już półokrągłe. Kurwa, ile tego jest? Tu mamy to. Sznurek. Nie wiem. Jest. Dobrze. I teraz musimy zrobić to i połączyć to i to. O człowieku. Cały czas jest półokrągłe, tylko montowane. Piątka, potem półkole. Takie kurwa małe? Dwa metry miało mieć. Półkole, półkole. Na trzy metry, czyli jeszcze jedno półkole i piątka chyba by była. No kurwa, nie pasuje? Piątka. Nie, nie pasuje. <laughs> Nie, kurwa, co jest grane? Jakieś mało półkoliste jest. To jak włożysz to, to przecież to nie jest półkoliste. To trzeba było kurwa giąć. Ej, co to ma być? Dwa metry miał mieć.
Pakiet premium za pięćset.
Kurwa. Może te dłuższe tutaj idą. Trójki te są dwójki. A czekaj, może jeszcze jedno półkole idzie. Pokaż. Pokaż, Andrzeju. Mój. A czemu to nie ma tego? Wpustu. Dobra, to ma wpust. Pokaż. Tak, to tak idzie chyba. Tak, o i teraz będzie dwa metry.
Hops. O, teraz to ta. O, ale lakiernia będzie. <laughs> Zajebiście. Dobra, trzeba tak montować. Dobrze, a jak to jest w ogóle skręcane? W sensie, że najpierw robię tak, a później jak ja to połączę? cztery, cztery, dwa. To tak. Tu tak. Jeszcze jedna czwórka. Tak i tak. I to idzie jak? Tak. No, luks. Początek jest taki, koniec jest też taki. To będzie ten i ten. Szóstki są gdzie? Nie, to proste jest. Wesołych świąt. Wesołych świąt. Ja nie wiem, czemu te rurki są niektóre bez... A, dobra, to już wiem, o co chodzi. Chciałem powiedzieć bez wpustu. Konstrukcja a la Sebastian. Lubię takie rzeczy. Jak skręcimy pierwsze dwa pałąki i skręcimy je za sobą, to później już będzie nam łatwiej to wszystko montować, tak mi się wydaje. Bez podkładków? Bez, na łatwiznę idą. Powiem wam, że taki namiocik będzie dobry do pomalowania samochodu. Chyba. Dobrze, to ja sobie to obrócę. Kurwa, <laughs> nie to, żebym przykręcił. Nie tą rurkę, żebym <laughs> przykręcił. Ta idzie tutaj. Majster podczas malowania się zaczadzi w tym. <laughs> Nie, tam dobrze będzie. Dobra, mamy. Musisz to odwrócić. Ciekawe, czy folii się nie wkłada od razu, żeby nie było lipy. Dobra, teraz możemy to postawić i oprzemy na tej rureczce. Tak, o. Hops. <laughs> Już prawie jest konstrukcja. Jeśli ktoś z Was ma zamiar kupić samochód, tym bardziej samochód sprowadzany gdzieś z zagranicy, warto sobie go przed zakupem sprawdzić, czy aby nie był tam spawany z dwóch części, <laughs> czy nie miał tam cofanego licznika, czy przypadkiem nie jest kradziony. A żeby sobie sprawdzić tak samochód, wystarczy wejść na link pod moim filmikiem. Tam macie trzydzieści procent zniżki. Potrzebny Wam tylko jest W I N pojazdu i po wpisaniu W I N-u pojazdu otrzymujecie taki raport, co tam się działo z samochodem. W raporcie znajdziemy uszkodzenia, przebieg, status finansowy i prawny. Możemy trafić na zdjęcia pojazdu, jak wyglądał przed sprzedażą.
Sprawdzimy przeznaczenie, czy samochód nie był taksówką. Sprawdzimy kradzież, czy nie był przypadkiem samochodem kradzionym. Przebieg pojazdu, czy nie był cofany licznik. Pewnie był, skoro taksówka. Status finansowy i prawny. Badania techniczne, czy nie był złomowany. Sprawdzimy też uszkodzenia pojazdu, czy nie był bity. Tu był bity, tu był bity, tu był bity i tu był bity. O Jezus, tyle razy. Sprawdzimy też, czy samochód nie pochodził z jakichś klęsk żywiołowych. Specyfikację pojazdu, co tam powinien mieć pod maską i w ogóle. Oś czasu, gdzie był wyprodukowany, gdzie został zarejestrowany, gdzie były dzwony. Więc jeśli chciałbyś sobie zrobić taki raport przed zakupem samochodu, link masz pod moim filmikiem, tam będziesz miał trzydzieści procent zniżki. Myślę, że warto sobie sprawdzić tak samochód, bo takich rzeczy się nie dowiemy od sprzedającego, czy sami nie wyszukamy sobie tego w internecie. Także lepiej sprawdzić niż kupywać w ciemno. Dobra, chuj tam od środka rób pan. Kurwa, nagrywa to w ogóle? A, źle zrobiłem. Bo u dołu nie wiem, kurwa, co zrobić. To powinno być trójka chyba. To idzie tak, to idzie tak. A to? Kurwa. Jeszcze żeś nie zrobił, już pogięte będzie. Bo tu musi być to. I nie wiem, czy to tak musi być? Nie, nie złapiesz tu śrubą. Jeszcze musi iść to. I jeszcze <laughs> musi iść to. Tyle rzeczy tu ma iść. A to? Jak? Czyli idzie tak. Potem idzie to. Potem idzie to. I... Nie, to jeszcze musi iść. To. I nakrętkę. Człowieku, ze dwa dni składania. To będzie pod spodem, to będzie tu, tu przekątna. Bardzo dobrze się pan zrobił. Ej, poważnie, to będzie kurwa ze dwa dni roboty. Z tego, co ja widzę. O, teraz będziemy mogli to podnieść. A potem sobie to przeniosę nad samochód. O, nawet się trzyma. Dobrze, to od środka zacznij. Ech, dobra, zacznę tu od tego boku, bo to, to nie wyjdzie ci tak dobrze. I teraz to idzie do góry, to idzie do góry. A tu idzie pałąk. Ten mi odpadł chyba. Kurwa, zaraz w łeb czymś dostanę. <laughs> Jak to składać? Panie Jacku. Tu wzmocnienie. Nie, to od środka idzie. Co ty żeś kurwa zrobił? Śrubyczka. Jest konstrukcja. Teraz już powinno iść łatwo. Tu widzę, nie skręciłem, wylazło. Kurde.
No i co? No i tak muszę zrobić całą konstrukcję. Moment będzie, ale kurde, szerokie to je. Podoba mi się to. Naprawdę fajna sprawa. Mam nadzieję, że nie będę się dusił podczas malowania. Majster to spróbuje ustawić. Tylko jak? Tu podniesiesz tak? Nie. Sposobem. <laughs> Majster, sposobem majster zrobi. Patrz ta. To włóż w to, to włóż w to i to włóż w to. Patrz ta, jak się robi. Główka pracuje. Pokaż, jak tu tak złapiesz.
Geniusz.
Jest. Jest, jest, jest. Lakiernia. <laughs> Kurwa, co żem tam zaczepił. O, człowieku, na styk. Nie wiem, czy tak pomalujesz tym. E, fajnie, bo teraz jak przykryję, to nawet nie będzie już kapało i śmieci nie będą się sypać na nią i, i zrobi się taka zamknięta puszka i wszystko będzie parować i gnić. I <laughs> nie, no może nie. Uchylne okienka są w tej folii, to się od, otworzy. <laughs> Będzie przewiew. Dobra, skręcam dalej, bo to kupa roboty jest jeszcze. Kurwa, samochód zarysował. Kurbo! Nie, tam nie pomalujesz tutaj z, z tej strony. Ale mam taki pomysł, że... Bo tutaj jak to malować w takiej ciasnocie? Ale mam taki pomysł, że pomaluję jeden bok, a potem pff, namiot przesunę na bok i pomaluję sobie drugi bok. Bardzo dobry plan. Idą święta, idą święta, to gorzały czas. Dobra, jakbym złożył tą na końcu, to może bym mógł ją tutaj sobie połączyć już. Daj to. I to idzie tutaj tak. Oj Boże. Ja to nie wiem. Tu masz pan pałączek, daj ten pałączek tutaj. O kurwa. Idą święta, idą święta. To gorzały czas. Tu się łyknie, kozła fiknie, szczęście w każdym z nas. Idę sobie gdzieś do Staśka budki, napijemy się. Pomalutku, po cichutku napierdm się. Ta tarara, ta ta tararara, ta tarata. Tarara, ta tara, ta ta ta. Ra tararara. Tarararararara. Tarararara.
Tu jeszcze to muszę złapać, bo się przewraca. Dobrze idzie. Prawie kończy. Raz i dwa i trzy. Czyli tu na dole musi być. Och, kurwa, ty już połączyłeś tu. Weź to wyjmij. Jedne to zaraz. Ej, ja to myślałem, to moment złożę, kurde. No tak, jeszcze kurwa śrubka się wpierdoliła. To miał być moment. O, teraz jak tak połączę konstrukcję, to to już się wszystko nam wzmocni w jakiś sposób i już będzie łatwiej skręcać. Jak ty byś malował, jak ty już chyłkiem chodzisz? Jest. Jeszcze jedna. Jest. I teraz tu. I tu włóż. <laughs> Coraz cięższe to się robi. Nie wiem, czy tak łatwo będzie przesunąć. O Jezu, łeb się łupłem. Kurwa, jakoś nie pasuje na dziury teraz. Tutaj nie będzie chyba krzyżaka. Będzie na końcu. Nie, to nie może tam być. Tam musi być prosta rureczka. Kurwa, nie to przykręciłeś. No, nie to przykręciłem. Ajajajajaj. To musi iść tutaj. Już mnie się nie chce robić. Niedużo zostało tych rureczek. Raz. Jeszcze dwa takie pałąki. Eee, teraz będzie moment. Robisz to i to. Jest jeszcze na górze nie ma. <laughs> Kurwa, jak ty chcesz malować? Jak ty tu nie możesz przejść pod tym. Ej no, przypierdol rureczko. No nie chcę wejść. Opa.
Coraz trudniej to składać jest. Nie wiem, pogiąłem czy co? Śruby nie chcą wchodzić, trzeba przykręcać gwintem. Dobrze jest, trzyma, trzyma. Na krzywym terenie buduję i zaczynają być naprężenia i mnie zaczyna nie pasować tutaj. Myślę, co żem źle zrobił, że kurwa wszystkie rurki są w tą stronę. Gdzieś coś spierdoliłem, już widzę. W składaniu. No wszystkie są kurwa żeńskie. A męskiej nie mam. Ale jak ja mogłem dwie męskie wsadzić? <laughs> Powoli kończymy robotę. Ale jakoś nie widzę tego, żeby tutaj dało radę malować. Trzeba będzie najpierw konstrukcją przejść na boczek, a potem z, na drugi boczek przejść konstrukcją i wtedy się pomaluje ładnie. Chyba. No zobaczymy. Miejmy nadzieję, <laughs> żebym na marne pieniędzy nie wydał. Bo to fajna lakiernia będzie. Ale i po, podłubać coś fajnie będzie można. O ile szpetnie nie będzie wyglądało i rodzice nie każą mi to zwijać z powrotem. Na razie na zimę huk tam zostanie. Powiem, że zimno i nie chcę mi się sprzątać. <laughs> A później może się przyzwyczają <laughs> do tego <laughs> konstrukcji. Albo pomidorów nasadzą. Tak. Tu tak. Myślałem, że Chińczyk za dużo spakował rureczek. A nie, dobrze jest. Dobra, tam zaraz się złożę. Idę ostatnią tą rureczkę wszczepić. Huhu, po robocie. No i gdzieś coś stwierdoliłem. A, tu, dobra, ale się wystraszyłem. Nie pasuje mi ten, rurka. Uuu, aż mi się gorąco zrobiło. Myślę sobie, jak ja znajdę, kurwa, którą to rurkę, żebym pomylił. Teraz wystarczy mocno poskręcać śruby i konstrukcja prawie jest zrobiona. To jest gorzej? Nie, tam bez śrubokręta nie włożę, kurwa. O co tu chodzi? Kurwa jebane. Poszła. Uhu. Siłą, Andrzej, trzeba. <laughs> Tu skręciłeś, tu skręciłeś. Ale co za chuj te rureczki docinał? Nie pasują. Ty, no to tutaj nie pasuje w ogóle. Opa.
Ty ktoś krzywo, kurwa, te rurki podocinał. Nie po siebie, idioto. Jeszcze gdzieś czegoś nie przykręciłem, bo mi śruba została. A, tam widzę. Po robocie zostały mi dwie śruby. E, chyba dzisiaj tego nie przykryję, bo ma być wiatr, więc dopiero chyba jutro sobie to przykryję. Już wiem, co mi tam ciągło, że nie mogłem dokręcić śruby. Patrzcie tam na ten ostatni, ostatnią rureczkę. <laughs> Na zewnątrz ją przykręciłem zamiast od środka. I cała konstrukcja już krzywo się tutaj ciągła mi rurki i pewnie dlatego nie mogłem sobie tego połączyć. Dobra, majster to naprawi. Tu dobrze, tu dobrze. A tu znowu rureczka na po zewnętrznej puszczona. <laughs> Kurwa, co to się stało? Jak ja żem to zrobił? Tu się przełoży do środka to. Nie wiem, czy teraz przejdzie. O kurwa, nie przełożysz tego teraz. <laughs> E, dobrze jest, poszło. Poszło. Dlatego mi tak wszystko nie pasowało tam u góry. Bo rureczki prędziły. Jest. No dobra, majster sobie to poprzykręca wszystko na maksa. Podociągam śrubki i, i będę mógł blandekę zakładać, ale już nie zdążę Wam pokazać, bo bateria mi się rozładowała. Także gitmarina do następnego. Cześć! Jest lakiernia pana majstra? Jest. Luks. Ile pomidorów bym nasadził. Dobra, wyłączaj pan.